Policjanci doczekali się szczepień. Dzisiaj w Międzynarodowym Centrum Kongresowym zaszczepieni zostali pierwsi funkcjonariusze, w tym komendant śląskiego garnizonu. Na obawy dotyczące preparatu AstraZeneki odpowiada tak.
Większość instytucji, które mają coś do powiedzenia w tej kwestii, no twierdzą, że to jest bezpieczna szczepionka. Komuś trzeba wierzyć, tak? Ja myślę, że, że efekty szczepień, które mamy chociażby na Wyspach Brytyjskich, pokazują, że to naprawdę działa i chyba nie ma innej drogi w tym momencie, którą moglibyśmy pójść, żeby zakończyć pandemię.
Na pójście do punktu szczepień zdecydowało się na razie około sześćdziesięciu wszystkich policjantów służących w województwie śląskim.
Wydaje mi się, że realia każdej szczepionki są takie, że może gdzieś tam wystąpić jakaś gorączka później. Tak samo jest u dzieci małych. Moje dzieci jak szczepię, też liczy się z tym, że mogą mieć jakąś tam podwyższoną temperaturę i jeżeli będzie, no to, no to będzie.
W ich pracy bezpieczeństwo jest ważne.
Jest bardzo kontaktowa i nie możemy pozwolić sobie na stres.
Wszyscy chętni mają zostać zaszczepieni w około pięć tygodni, mniej więcej do końca kwietnia.
W dniu dzisiejszym jest zaplanowanych dwieście pięćdziesiąt szczepień policjantów, służb mundurowych. W przeciągu miesiąca mamy zaplanowanych ponad dziesięć tysięcy szczepionek.
W dalszym ciągu mundurowi mogą zgłaszać chęć zaszczepienia. Rejestracja ma być prowadzona do ostatniego dnia akcji.